Hejka moi drodzy, kolejny boksik siedemnaście osiemnaście tym razem. Uśmiecha się do nas Lonzo. N B A Hoops, koszykówka. Jeszcze mam dwa takie boksy, więc chcę sobie je szybciutko odpakować, bo za niedługo będzie nowy sezon, nowa kolekcja. I jak będę kupował coś z N B A, to bardzo możliwe, że właśnie z nowej edycji. Yy, wyciągniemy sobie stąd tak samo jak przy ostatnim boksie połowę. Tak. I dla odmiany może na dole. Oj, jedna mi się schowała. Zaraz i policzymy. Reszta na drugi filmik. Powiem wam, że już powoli się niecierpliwie na nowy sezon. Mnóstwo było zmian, jeżeli chodzi o składy. Nowy mistrz, który pra-, jest dziewięćdziesięciodziewięcioprocentowe prawdopodobieństwo, że mistrzem nie będzie, ponieważ mm, ich główny, najważniejszy zawodnik, e, wybrał Los Angeles niż zimne Toronto. Wiadomo, o kogo chodzi. Dobra, zobaczmy. Aha, jeszcze chciałem sobie tu tylko na coś kuknąć. Sorry, sorry. Zobaczmy, czy trafią się w tym odcinku jakieś fajne karty, ewentualnie autografy. Oby, oby. Mamy dwanaście paczek, więc zwlekać za bardzo nie możemy. Malachi Richardson, DeMarcus Cousins, Chandler Parsons, Tony Bradley, John Wall. No i pierwsza karta to Backstage Pass, Delon Wright. Coś tam ostro sobie na tablecie przegląda. Bardzo możliwe, że jakieś zagrywki, bo teraz w N B A mogą nawet na ławce oglądać. Trenerzy mogą pokazywać, jak bronić, gdzie szukać luk, żeby atakować. Maurice Harkless, DeMarre Carroll. Robię wam ten odcinek parę dni po tym, jak Francja ograła Stany Zjednoczone. W wielkim szoku nie byłem, ale mimo wszystko zaskoczony byłem troszkę. Ale potem jak popatrzyłem na pierwszą piątkę, to doszedłem do wniosku, że wcale być nie powinienem, bo czterech na pięciu to byli gracze N B A. Whiteside, Bradley, Kobe Bryant. No dobra, powiedzmy tutaj. Rookie Iwundu. Steph Curry, We Got Next i to jest Tyler Lydon. Dejounte Murray, Demetrius Jackson. Kto tam był? Ntilikina, oczywiście Gobert, Batum i ten. Jezu, ten z Magic, jak mu tam? Point guard czy shooting guard?
Zawsze o nim zapominam. Dobra, nieważne. Mam go przed oczami, jak sobie przypomnę, to powiem. Może znajdę jego kartę i nie będę musiał szukać. Kenneth Faried, Dante Exum, Kentavious Caldwell-Pope, Isaiah Thomas. Kurde, biedny Isaiah. Tutaj miał taką szansę podpisać fajny kontrakt i buja się gdzieś za jakieś marne grosze. Zdrowie stracił tylko dla nich. Grał, kiedy mu siostra umarła. Potraktowali go po chamsku. Totalnie. Justin Swin-, e, Justice Winslow, Action Shots. Khris Middleton, Buddy Hield, Patrick Beverley. No niestety taki żywot zawodowego gracza w jakiejkolwiek w sumie lidze. To samo ostatnio spotkało DeMarcusa Cousinsa. Miał prospekty na bardzo dobry kontrakt, no a wszystko się posypało łącznie z jego zdrowiem. Ike Anigbogu, ponieważ to jest <laughs> kolekcja, no jest rookie i siedzi a podczas draftu. W akcji go nie widzieliśmy i pewnie go nie zobaczymy. Może gdzieś się rozwija w jakiś G League albo coś takiego. Yogi Ferrell, Aaron Gordon, Zach Collins, Nick Stauskas. Tutaj mamy Shaka w N B A Hoops. Ciekaw jestem, ile osób z Was gra w N B A Hoops. Podobno straszne zdzierstwo ta gra. Ja osobiście gier sportowych nie za bardzo e, lubię. Strasznie czas zżerają. Noah Vonleh, Dragan Bender. Ale podobno już e, jadą po bandzie z tym, co trzeba odstawiać, żeby w ogóle mieć jakiekolwiek szanse do wygrania, typu tam te paczki i tak dalej. Wade Baldwin. Możecie mnie uświadomić w komentarzach. Malcolm Delaney, Josh Hart, fajny rookie, Giannis Antetokounmpo, Lauri Markkanen. Moje ulubione inserty, Courtside, Kemba Walker. Piękna karta. Tego oczywiście aż tak dobrze nie widać tutaj, no ale możecie mi wierzyć. Na słowo Cole Aldrich albo Aldridge, Courtney Lee. No to będzie to już połówka. Tim Frazier, Omer Asik albo Asik. Markelle Fultz też przepadł. Ciekawe, czy coś z niego będzie. Chyba w Orlando siedzi. Gordon Hayward, kolejny, który poszedł do innej drużyny. Dobrze mu było w Utah. W Celtach to nic za wiele nie, nie działa. Mamy drugą rundę. Avery Bradley, limit do dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć, karta sześćset dziewiętnaście. Tfu, tfu. Nemanja Bjelica, D'Angelo Russell, Allen Crabbe. Ciekawe, gdzie on teraz jest, bo był w Netsach. Patrzyłem ostatnio na skład Netsów i wiadomo, jest Kevin Durant, jest DeAndre Jordan, jest Kyrie. Zostało kilku tych takich dobrze się prezentujących młodszych typu Caris LeVert, Spencer Dinwiddie. Ale jest bardzo dużo twarzy, których nie kojarzę. Jrue Holiday, także będę musiał się z nimi wszystkimi znów poznać. Mike Conley, Lonzo Ball rookie. W Pelicans siedzi. Zobaczymy, czy złamie mu to karierę, czy jednak się pozbiera. Utalentowany koleś. Nick Young. Może coś z niego będzie. O, tutaj coś mamy odwrócone. A, to chyba jest no dwa K znowu. Szczerze to średnio mi się to podoba. No już trzeci raz ta sama karta. Tych kart pełno wyskakuje. Ani one są ładne, ani potrzebne. Darowaliby to sobie. Isaiah Whitehead, Gorgui Dieng. Zobaczymy, jak w następnej edycji. Właśnie. To jest... Coś mi się trąciło chyba. To jest edycja siedemnaście osiemnaście. Jak będę otwierał ostatni box, który jest z osiemnaście dziewiętnaście, no to będę musiał zwrócić uwagę, czy dalej te karty są. To jest taka promocja tej gry, szczerze powiedziawszy, no, tak jak mówiłem, mam mieszane uczucia co do niej. Jeremy Lamb, Taurean Prince, Jonathan Isaac, Kyle Korver. Team Leaders, Goran Dragic, dwadzieścia punktów i trzydzieści. Karta niezła, podoba mi się. Danny Green, Kris Dunn, Al-Farouq Aminu. Lecimy dalej. Ile mamy jeszcze? Cztery. Nikola Jokic, Derrick Favors, Kelly Olynyk. Tu będzie jakaś limitowana z playoffów, bo widzimy te takie pofalowania. O, jest i Kobe, James Harden. Przypominają te karty swoim wzornictwem serię z dwa tysiące dwunastego trzynastego, którą e, otwierałem swego czasu parę boksów. Brilliant. To właśnie tam były tak podpisane nazwiska. <laughs> Uprawiają ostry recycling. Do dwa tysiące siedemnastego numeru tysiąc siedemset czterdzieści Khris Middleton, pierwsza runda. Czyli na razie mamy słabe karty numerowane. dwa tysiące siedemnaście i dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć Satorański Potel. Potel, jak go tam zwają. Co my tu mamy? Harrison Barnes, Elfrid Payton, Justin Jackson, Iman Shumpert, Jahlil Okafor, Tip-Off i mamy Thunder seventy-sixers. Tutaj jest oczywiście Steven Adams, a ten to jest Kurde, nie wiem, to jest ten, którego tak przerzucali. Z drużyny do drużyny w Brooklynie też chwilę był. Jahlil Okafor chyba. Chyba tak. Uzdolniony, tradycyjny center, no ale tradycyjnych centrów to teraz nie za wielu jest w N B A, więc nie mają dla niego zbyt wiele roboty. Tyson Chandler, Thon Maker. No i co, będzie autograf czy nie będzie w pierwszej części? Jak będzie, to czy będzie dobry? Udonis Haslem, Miles Turner, Dwayne Bacon. Ok, jest autograf. Dwight Powell z Mavericks. Autograf weterana. Niestety nie powalający na kolana. Nawet się ładnie rymuje. Caleb Swanigan, rookie do stu dziewięćdziesięciu dziewięciu, też słaba karta, dziewięćdziesiąt trzy numer. No to trzy karty numerowane i wszystkie kiepskie. To jest Jones, Mingauskas, Kuzminskas, Mingał, nie. Min... Dobra, Kuzminskas, <laughs> nie będę się męczył. Ale ma chło-, nie, dobra, wróć. Jego imię w końcu. Mindau... Mindaugas. Mindaugas. Kurczę. Nie z naszych rejonów, bo to pewnie Łotysz, e, Litwin. Strzelam, że Łotysz, bo oni mają dobrych zawodników. Ale takie imię, że można sobie język zaplątać. Trevor Ariza. I jeszcze jedno mamy. Śmiesznie by było, jakby to był autograf. Znowu druga część byłaby bez niczego. Josh Richardson, Lance Stephenson, Seth Curry, mamy DeAndre Foxa, nie, De'Aarona Foxa, sorry, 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 Kobe Bryant, N B A Hoops Picture Perfect, Robert Covington, Willie Hernandez i jeszcze nie Hernandez, tylko Hernan Gomez i Ryan Anderson. Dobra, mamy autograf, trochę słaby, no ale trudno jest. Oby był lepszy w następnym odcinku. Powinien wpaść rookie, więc trzymamy kciuki za jakiegoś naprawdę fajnego, e, gracza. Tyle na dzisiaj. Zobaczymy się w następnym odcinku. Trzymajcie się wszyscy. Pa!